You blow my mind. I don't know if you know yet what's all around, and I'm dying to tell you. Well, I know that by now it is obvious, and that maybe I'm wasting my time, but I gotta try. The only reason I keep sneaking out at night, to laugh with you in secret under city lights. Surprised you never had the guts to figure out how I feel about you. Wish me the best of luck, I'm gonna win your love. Coming to get you, dying to feel your touch. Wish me the best of luck, coming to get you. Wish me the best of luck, trying to steal your heart. Coming to get you, coming to get you, coming to get you. I've tried sometimes, but you're making me nervous. Now I've realized that I can't live without you. All my friends reassure that it's obvious, and that maybe I'm wasting my time, but I gotta try.
Cześć, witajcie serdecznie w nowym filmie na moim kanale. Kochani, myśmy wybrali się na małą, ostatnią wycieczkę już tutaj w Szwajcarii. Jest to nasz ostatni dzień pobytu. Jutro w nocy wyjeżdżamy do Polski. Pomyśleliśmy, że jeszcze na jedną wycieczkę się wybierzemy nad piękne jezioro, więc korzystamy z pogody i przyjechaliśmy tutaj nad jezioro. Widzieliście z drogi piękne ujęcia. Powiem wam, że nie mogłabym nie wykorzystać momentu z drogi, nie nagrać wam tych pięknych widoków. No, Szwajcaria jest cudowna. Sami piszecie mi, że podoba wam się ten kraj i podobają wam się te ujęcia, które wam pokazuję, więc staram się ich wam pokazać jak najwięcej. My tutaj przyjechaliśmy nad jezioro Czterech Kantonów. Już w tym miasteczku raz byliśmy, ale powiem wam, że nie mamy daleko od mamy do tego miasteczka. Jest przepiękne, można sobie tutaj spędzić fajnie czas, można się pospacerować przy jeziorze, coś sobie tutaj w restauracji wypić, więc pomyśleliśmy, że jest to niedługa droga i wybierzemy się tutaj, także pomyślałam, że Was również tutaj ze sobą zabiorę na ten ostatni dzień naszego pobytu w Szwajcarii.
I oczywiście widoki z tego miasteczka również przepiękne. Góra i tutaj akurat przypłynął statek. I tak się zastanawiałam z mężem, czy czasem się tutaj statkiem nie przepłynąć. Musimy się zorientować, jak długo te statki pływają, za ile wracają tutaj w to miejsce, bo mamy tutaj opłacony parking za nasze auto. Przejdę sobie na drugą stronę i fajnie by było, żeby móc tutaj wrócić, bo niektóre statki dopływają do innych miejsc i już nie wracają, a no my mamy tutaj samochód na parkingu, więc musielibyśmy wrócić. No ten statek akurat odpływa, nie zdążyliśmy na niego, ale też nie wiem, <laughs> dokąd on płynie, więc może się zorientujemy i zobaczymy. Może uda nam się dzisiaj jeszcze gdzieś wypłynąć, a jak nie, to po prostu spędzimy sobie tutaj czas, pójdziemy się czegoś napić. No powiem wam, kocham, kocham te szwajcarskie jeziora. To jest akurat jezioro, jak wam mówiłam, czterech kantonów, największe jezioro tutaj w Szwajcarii i z każdego miejsca, gdzie byłam nad tym jeziorem, zawsze ono pięknie wygląda. Cudownie jest tutaj i jest akurat fajna pogoda, bo jest cieplutko. Ludzie, jak widzicie, się tutaj w wodzie chłodzą. No super, super. Dzisiaj trafiliśmy pogodę, mieliśmy iść na basen, ale stwierdziliśmy, że jednak stawiamy na wycieczkę i przyjechaliśmy tutaj. I mamy tutaj muzykę na żywo, właśnie zaczęli nam grać i przypływa statek, który płynie jeszcze raz, ale już tutaj nie wraca, także niestety nie załapiemy się już na niego, no ale trudno. Już statkami tutaj po jeziorach pływaliśmy, więc nic się nie stanie, że dzisiaj nie przepłyniemy się statkiem. Usiedliśmy sobie tutaj przy stoliku, akurat udało nam się, miejsce się zwolniło.
Agnes, ja jestem twój kelner.
A, i mąż przyniósł nam po banaszu dużym, więc siedzimy sobie tutaj przy samej wodzie. Akurat się udało, wiesz, zobaczyłam, że jest wolny stolik. Także mąż tylko odebrał nam po banaszu. Banasz to jest piwo z cytro. I sobie troszeczkę tutaj przy wodzie posiedzimy. To co, kochanie, na zdrowie za te nasze wakacje. Ostatnie piwko.
Zawsze udane.
I powiem wam, że jest to nasz <laughs> ostatni wyjazd tutaj, ale nie chcę się wracać. Z chęcią byśmy sobie przebukowali, nie?
Mhm.
Tak się zastanawialiśmy, bo jeszcze byłaby taka możliwość, ale za miesiąc jedziemy na następne wakacje, więc musimy trzymać wolne, bo mamy wolne jeszcze. Ale za miesiąc lecimy na następne wakacje. Dowiecie się tego w następnych filmach, gdzie lecimy. Będą to nasze wymarzone, nie? Nasz wymarzony wyjazd. O.
Od kilku lat, no.
Od kilku lat mąż bardzo chciał tam lecieć, więc spełniam męża marzenie, ale tak jak powiedziałam, dowiecie się w dalszych filmach. Także nie przedłużamy i wracamy jeszcze do Polski na kilka dni. Jeszcze małe zakupy w Polsce i wracamy na Islandię. Ja na szczęście tylko idę na 2 dni do pracy i później mam 4 dni wolne, więc tak mówię, wystarczyłoby tylko jeszcze 2 dni wziąć wolnego, ale też loty nam się nie zgadzają, więc nie przedłużamy, wracamy, a później miesiąc pracy i jedziemy ponownie na wakacje, także nie jest źle. Ale powiem Wam, że zawsze jak jesteśmy w Szwajcarii, to nie chce nam się nigdy stąd wyjeżdżać. Zawsze w zeszłym roku przedłużaliśmy pobyt o tydzień, 2 lata temu też tutaj byliśmy, też przedłużaliśmy pobyt, prawda? Jakoś tak lubimy tu być, tu jest bardzo przyjemnie, pogoda zawsze nam dopisuje, jest cudownie, te jeziora, no czego chcieć więcej. Także kochani, na zdrowie. No i tak będziemy zakończać te nasze wakacje z tego miejsca. I zobaczcie, jaka ta woda jest czysta, przejrzysta. Normalnie ryby widać w wodzie, pływają tutaj z brzegu. Zobaczcie. Wszystko w niej widać. Bardzo czyściutkie są te jeziora. Przejrzysta woda. Aż mam ochotę wskoczyć się z mężem pokąpać, ale niestety nie mamy strojów, bo można by było tam, ludzie się kąpią tam w oddali, można zejść sobie i się wykąpać, ale nie wzięłam niestety ze sobą stroju, mąż też nie wziął kąpielówek, więc musimy się nacieszyć tylko tutaj tą widokiem tej wody. Ale powiem wam, że jest tak gorąco, że człowiek by chętnie wskoczył i poplumkał się w tej wodzie. I popłynął statek, który tutaj już nie wraca. Taki starodawny, jak widzieliście. Kiedyś też chcieliśmy nim popłynąć i też na niego się spóźniliśmy, nie? <laughs> Jakoś nie mamy szczęścia na przepłynięcie się tym statkiem. On płynie do Lucern i Teraz już nie wraca, ale jak są wcześniejsze godziny, to on płynie do Lucern, wraca i płynie ponownie do Lucern. I teraz to jest ten rejs, gdzie płynie tylko do Lucern i już nie wraca. Także dobrze by było pojechać do Lucern, zostawić tam samochód i popłynąć właśnie z Lucern, przypłynąć tutaj i wrócić do Lucern. Ale jakoś tak się nigdy nam nie składa. Zawsze jak przyjeżdżamy tutaj, to tu mamy auto na parkingu. No nic, trudno. Podeszliśmy do restauracji, w której zawsze, jak jesteśmy tutaj, a jesteśmy już tu chyba czwarty raz, zachodzimy na pyszne kurczaczki i dzisiaj też tak musiało być, żeby zjeść tutaj kurczaczka, więc są puste stoliki. Nie omieszkamy i zjemy kurczaczki.
Zjemy kurczaka.
Tak, także siadamy.
I jemy.
I jest to restauracja Gasthaus Ochsen Brunnen, więc dużo się zmieniło, powiem wam. Nie wiem jak karta, ale tutaj zmieniły się stoliki. Tutaj też dodano więcej parasoli. Wcześniej się siedziało bez tych parasoli, także naprawdę jak ktoś chciał tutaj usiąść, zjeść i siedział w słońcu, to musiał się ugrzać nieźle. A teraz widzę, takie parasole są bardzo przyjemnie.
Może coś w środku z klimatyzacją.
I nie, jest dobrze tutaj, pewnie. I szukamy naszych kurczaczków, bo powiem wam szczerze, że nie pamiętam, które to były. Może się też trochę menu zmieniło, ale tu nie tylko kurczaki możecie zjeść. Ale kurczaki są
Wybitne.
wybitne, najlepsze. Powiem wam, że nam tak posmakowały.
Jesteśmy tutaj już trzeci raz.
Trzeci, a nie czwarty?
Trzeci albo czwarty może nawet, no.
Czwarty chyba nawet. I musimy zawsze tutaj właśnie na te kurczaczki zajść. I nie wiem, muszę się zorientować, które to są. Ach, to są te Poulet Flügeli, czyli skrzydełka.
Tak, ale nie chcę ostrych jak jeszcze.
Nie, nie, możesz wziąć albo ostre, albo normalne. I kosztują 19,50. I do tego możecie sobie wziąć sałatę albo frytki, co chcecie, ale to są chyba te. I frytki na przykład kosztują, duża porcja 9,50, 9 franków 50 rapów. Także jeszcze się tutaj dokładnie rozejrzę. Ale tu możecie naprawdę zamówić sobie różne inne rzeczy. I dankę. I będziemy sobie zamawiać. I przyszły nasze kurczaczki. To są kurczaczki z takim sosem serowym. Do tego są frytki. I mąż też ma tutaj kurczaczki z sosem serowym i do tego też jest dodawany chlebek. Także powiem Wam, najlepsze kurczaczki, jakie jedliśmy, są właśnie tutaj w miasteczku Brunnen. Także zabieramy się do jedzenia. Smacznego, kochanie!
Smacznego, dziękuję wzajemnie.
I kochani, tutaj się je rękoma, nie dostajecie sztućców, ale później dostajecie mokrą chusteczkę, żeby sobie wytrzeć ręce. No powiem Wam, te kurczaki z tym sosem To jest coś wspaniałego. Do tego dostajecie właśnie chlebek, żeby sobie jeszcze ten sosik tutaj wyczyścić z pojemniczka, wymaczać. I jesteśmy tutaj nie tylko my, bo już tutaj przyszło bardzo dużo osób i jak zaobserwowaliśmy, to wszyscy właśnie zamawiają te kurczaczki.
Thank you very much, super.
Dobrze, dobrze, bardzo dobrze.
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze.
Dziękujemy i poprosimy rachunek.
Obsługuje nas pani od 4 lat, która mówi po polsku, słuchajcie.
Cześć.
<laughs>
Jak się masz?
Zawsze nas pani obsługuje i zawsze nas obsługuje. Stara się mówić w języku polskim, także bardzo miło. <laughs>
Thank you very much. Dziękujemy.
Także dokończamy jeszcze nasz banasz. I banasz to jest, jak wam mówiłam, cytrus z piwem, także jest bardzo słaby. Także nie dziwcie się, że mój mąż też wypije banasz z piwem, bo tu jaka jest możliwość?
0,5 można jechać. No w sumie
0,5, a mąż jest, wiecie, dużym mężczyzną, więc dla niego taki banasz to na jego organizm nie wpłynie.
można wypić 3 piwa półlitrowe, ale ja tak nigdy nie ryzykuję, nie wypijam więcej jak jedno piwo.
No jeszcze jak zjesz, to już w ogóle nie.
No, ale ja nie ryzykuję, bo ja tu nie mieszkam.
No, ale tak jak mówią tutaj ci, co mieszkają, nie, to tak 0,5.
0,5 jest limit, ale to wychodzi 3 piwa, no albo nawet pół butelki wina. Można wypić.
A powiem wam, Szwajcarzy potrafią <laughs> wypić, nie?
I jeżdżą, i jeżdżą.
I jeżdżą, także
Ale Szwajcarzy.
tak, ale my tu jesteśmy na wakacjach, mąż nie ryzykuje, bo wiecie, no.
Jedno piwo wypiję, jedno wypiję, półtora.
No, także kończymy i pomalutku będziemy wracać do domu. Jak będziecie kiedykolwiek w miejscowości Brunnen, kanton Schwyz, to polecam wam tą restaurację. Tutaj jest na rogu. Jak idziecie tam od parkingu, tutaj na rogu jest ta restauracja. Najlepsze kurczaczki, skrzydełka, jakie jedliśmy. Z sosem serowym. Z sosem serowym, no powiem wam, wyśmienite. I to, że było nam gorąco,
To podobnie sos serowy z Emmentalera, szwajcarskiego sera.
tak, taki specyficzny smak, nie?
Ale miał bardzo dobre przyprawy.
Och, i powiem wam, że było nam naprawdę gorąco. Ze mnie się, można powiedzieć, lało, bo siedzieliśmy prawie w słońcu. To, że parasole były, to <laughs> nie dawało tyle, żeby nas chłodziło.
O, ale jest gorąco, 30 stopni ponad jest.
No 30, jak nie więcej.
Już wieczorem, szósta jest. Nie, już jest wieczór. Koło 30 jest.
Koło 30. Ale to powiem wam, warte było tam posiedzieć i te kurczaczki zjeść. A teraz słuchajcie, idziemy na parking.
I jedziemy do mojej mamy. I widzę, że w kamerze troszeczkę słońce mnie dzisiaj chwyciło, no ale tutaj powiem wam, że przyjechaliśmy dość wcześnie. O której 15, po 15 było, nie? No, także było mocne słońce, więc jeszcze się dzisiaj troszeczkę tutaj mogliśmy opalić. A ja dzisiaj, słuchajcie, w takiej przewiewnej sukienusi, która jest naprawdę bardzo przyjemna do ciała, więc jak się zgrzałam, to naprawdę nic nie czuję. Jakbym miała spodenki czy jakąś koszulkę, to byłoby mi gorzej, bardziej bym to odczuwała. A w takiej sukienusi, powiem wam, rewelacja. Co tam patrzysz?
Ferrari.
Ferrari. <laughs> Mąż tutaj, słuchajcie, zwraca zawsze uwagę na te lepsze samochody i gdziekolwiek widzi, to się zaraz zatrzymuje. Bo tutaj naprawdę tyle fajnych samochodów jeździ, że tylko patrzeć. Jesteśmy na parkingu, a z parkingu, zobaczcie, mamy taki widok. I te dwie góry. Przybliżę wam troszeczkę. Pięknie to wygląda. Tutaj mamy te góry, a tu mamy taką górę. Piękna miejscowość. Polecam wam miejscowość Brunnen, kanton Schwyz.
Talk to me nice, talk to me honestly. Look in my eyes, don't let it fall on me. Say you're a good guy, make me believe it. Don't wanna hear it, I wanna see it. See how rewind, when we rewind, it feels so nice. We time, you, I know how to make me feel right. I can't help how. Got this sweet talk, I'm already on my way. I'm pulling up, don't be late. I'm cutting through all the lanes, lanes. Sweet talk, you need to say less to me.
I moi drodzy, to był już ostatni film z naszego pobytu w Szwajcarii. Z ostatnimi promieniami słonecznymi z dzisiejszego dnia żegnamy się z wami. Dziękujemy wam serdecznie za to, że byliście z nami. Mam nadzieję, że ten okres, który byliśmy tutaj w Szwajcarii, miło z nami spędziliście w naszych filmach. Żal nam się rozstawać, prawda? Ach, naprawdę żal, ale no niestety życie toczy się dalej, trzeba wracać do pracy, trzeba wracać do Islandii, więc wakacje się kończą.
Do swoich obowiązków.
No, dokładnie. Także kochani, dziękujemy wam serdecznie za oglądanie. My oczywiście widzimy się już w następnych filmach. Wy, kochani, trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Buziaki. Pa!
You would kiss me under city lights. I know you feel it every time I look at you. How I feel about you.